Siemandero, z tej strony Gołąbek, a to jest specjalny odcinek Ekspresu Wydobywczego, a w nim podsumowanie tygodnia, pierwszego, dodajmy, tygodnia Olimpiady Miedziowej 2024. Ale zanim to, mam taki zdezelowany regulator temperatury i będę chciał sprawdzić, czy tu też jakaś miedź jest. Waży ten gadżet 580 gramów. A zaraz przekonamy się razem, jak wygląda w częściach. I podsumowując, chociaż właściwie to nie za bardzo jest co, trochę złomiku, kawałek przewodu i transformator na odzysk miedzi w przyszłym tygodniu i trochę takich wstawek mosiężnych w tym plastiku na później. A teraz punkt centralny tego odcinka, gwóźdź programu, czyli podsumowanie pierwszego tygodnia Miedziowej Olimpiady 2024. Zapraszam. No to jedziemy z tym. Na pierwszy ogień miedź błyszcząca, kilo 78. Damy po złotówce, to się kilogramy dodadzą. Miedź mix kilo 160 plus i 188 gramów miedzi pobielanej plus. Razem 3 kg 14. No to już klasycznie podsumowanie papierowe.
W takim zaokrągleniu miedzi razem wyszło 3 kg 120 gramów. W takiej formie będę to zapisywał każdego tygodnia. Ile miedzi miks, ile tej błyszczącej, ile pobielanej, ile kawałkowej, żeby było od razu posortowane. I będę robił tak, że przez cały tydzień odzysk będzie szedł do wiaderek. Potem we wiaderkach będzie ważenie tygodniowe i potem cały urobek będzie trafiał do zbiorczych toreb. No i kolejny tydzień od nowa. Pierwszy tydzień z nowym zapałem. No to i wynik porządny. Pozdrawiam wszystkich uczestników wyzwania i do następnego. Piąteczka.